God can put you in a palace,
Bóg może postawić cię w pałacu,
but you need the character of Joseph
ale musisz mieć charakter Józefa,
so you can maintain that palace,
aby ten pałac,
so you can maintain that place in the palace without falling.
aby pozostawić to miejsce w pałacu, aby pozostać, a nie upaść.
But you can be in a palace like David
Ale możesz być w pałacu jak Dawid i możesz upaść, bo nie masz charakteru.
and you're going to fall down because you don't have character. Your character can maintain a place where you are.
Twój charakter może utrzymać cię, pozostawić w miejscu, w którym jesteś.
You can have anointing.
Musisz mieć namaszczenie.
You can have it.
Możesz mieć.
You can have family.
Możesz mieć rodzinę.
You can have relationship.
Możesz mieć relacje.
Amen.
Amen.
But to maintain it, it requires character.
Aby utrzymać to, to wymaga charakteru.
Walk in your character.
Chodź w swoim charakterze.
Your character is revealed
Twój charakter jest objawiony,
when no one is watching at you.
kiedy nikt nie patrzy na ciebie.
Touch your neighbor and ask, how is your character, brother?